Typowe mieszkanie w bloku, nieduży salon, pokój, kuchnia, łazienka, korytarz. Instalacji tu nie wymieniałem, może pozmieniam jeszcze osprzęt elektroinstalacyjny, ale dziś zajmę się montażem opraw oświetleniowych. Poszukałem i wybrałem to, co było dostępne od ręki w markecie budowlanym. W teamie zamówiłem odpowiednie żarówki, a na koniec filmu porównam różne barwy dostępnych na rynku źródeł L E D. Zapraszam na film. Odpakowałem pierwszą lampę, którą zainstaluję w salonie. Odkręciłem śruby mocujące blaszkę montażową.
Przycinam przewody na odpowiednią długość.
Ołówkiem zaznaczyłem dwa punkty wiercenia pod kołki rozporowe. Podłączyłem odkurzacz, aby zminimalizować pylenie podczas wiercenia. Zainstalowałem wiertło S D S o średnicy osiem milimetrów. Wsunąłem koszulki w otwory, dobiłem młotkiem i wkręciłem wkręty.
Pozbywam się izolacji z końcówek przewodów.
Przewód jest czterożyłowy i większość naszych widzów wie, który jest który, jednak dla osób o podstawowej wiedzy kolor brązowy i czarny to przewody fazowe, niebieski to neutralny, a żółto-zielony ochronny. Wyłączyłem obwód oświetlenia i podłączyłem przewody do kostki. Przykręciłem lampę do podstawy, odciąłem zawieszkę i zainstalowałem klosze. Montaż i demontaż na przykład do umycia jest bardzo prosty. Wystarczy odkręcić plastikowy pierścień z oprawki. Niestety po odpakowaniu następnych kloszy okazało się, że jeden z nich jest pęknięty. No nic, spróbuję to zareklamować w markecie. Wszystkie lampy czy kinkiety w naszych domach potrzebują żarówek. Wybrałem i zamówiłem odpowiednie źródła L E D w sklepie elektrotechnicznym team kropka p l. Głównie będę potrzebował żarówek z najpopularniejszymi gwintami E dwadzieścia siedem, duży gwint, i G U dziesięć, nazywany przez niektórych starterowy. Jak dobrze wiecie, źródła występują nie tylko w różnych mocach podawanych w watach i lumenach, ale również w temperaturach barwowych, wynoszących od około trzy tysiące Kelwina do około sześć i pół tysiąca Kelwina. Jaka jest różnica w oświetleniu pomieszczenia? Sprawdzimy to na koniec tego filmu.
Do małego pokoju wybrałem lampę na trzy żarówki z dużym gwintem. Przymierzyłem element montażowy do sufitu, zaznaczyłem miejsca wiercenia i wiercę pierwszy otwór. Niestety z drugim nie było już tak kolorowo, wiertło luźno wpada, nie będę ryzykował, bo kołek mógłby nie trzymać. Zaznaczyłem nowy punkt, wiercę i chyba mam jakiegoś pecha, bo znowu trafiłem na pustkę. Jest to chyba łączenie płyt betonowych. No cóż, w starym budownictwie takie sytuacje się zdarzają. Zaznaczyłem ponownie troszkę dalej, trzymam się cały czas względem pierwszego otworu. Mam nadzieję, że oprawa zakryje te nietrafione dziury. Wywierciłem i tym razem pełny beton. Wsuwam koszulki, dobijam młotkiem i takimi wkrętami przykręcam element montażowy do sufitu. Skróciłem przewody i pozbyłem się izolacji z końcówek. Podłączyłem przewód neutralny niebieski, żółto-zielony ochronny, czarny i brązowy. Oprawa ma podział sposobu zapalania żarówek i dzięki łącznikowi podwójnemu będzie można uruchomić jedną żarówkę, dwie osobno lub wszystkie trzy naraz. Przykręciłem oprawę do elementu montażowego, zainstalowałem klosze, tym razem materiałowe, sposób montażu taki sam jak w lampie w salonie.
Tu jeszcze w opakowaniu były takie drewniane misie, ale szczerze nie bardzo wiem, jak je zamocować, w którym miejscu, ponieważ na opakowaniu nie mamy wizualizacji, jak wygląda ta oprawa. W instrukcji również nie ma takiej informacji. Postaram się za chwilę odnaleźć to w internecie i zobaczymy, jak to wygląda.
Znalazłem na opakowaniu malutki rysuneczek i widzę, że ta dekoracja powinna być między kloszami, więc tak też zamontowałem. Tutaj również żarówki Philipsa, moc dziesięć i pół wata, to odpowiednik siedemdziesiątki piątki zwykłej żarówki. I tu zdecydowałem się na barwę ciepłą, trzy tysiące Kelwina. W kuchni postawiłem laser, tak aby był wzdłuż lewej ściany od wejścia, zmierzyłem w dwóch miejscach odległości.
Z tej strony mamy dziewięćdziesiąt siedem i pół, dziewięćdziesiąt siedem i pół.
W kuchni przyda się więcej światła, dlatego kupiłem podłużną lampę z czteroma regulowanymi oprawkami. Dzięki temu możemy skierować światło tam, gdzie chcemy. Odkręciłem ten element montażowy, przymierzyłem, ustawiłem względem linii lasera i zaznaczyłem cztery punkty wiercenia. Tym razem wiertło o średnicy sześć milimetrów, odkurzacz i jadę z otworami. Wsuwam koszulki, dobijam młotkiem, przykręcam element montażowy Podłączyłem przewody do kostki. Tutaj producent lampy zastosował kostkę nie śrubową, a samozaciskową. Wystarczy wsunąć odizolowany przewód. Widać tu również, jak prosty jest sufit. Niestety nie ma tu idealnej płaszczyzny i w niektórych miejscach oprawa nie dolega i jest milimetrowa szczelina. Klientowi byłoby pewnie ciężko to wytłumaczyć, ale mi w zupełności to nie przeszkadza. Przetarłem ręcznikiem papierowym, zainstalowałem żarówki PILA z gwintem G U dziesięć i wstępnie ustawiłem kierunek, w którym pada światło. Przy wyborze żarówek warto też zwrócić uwagę na kąt świecenia samej żarówki, w moim przypadku jest to trzydzieści sześć stopni. Z grubsza posprzątałem. Na koniec zainstalowałem ostatnią lampkę w korytarzu i na przykładzie tego pomieszczenia sprawdzimy różnicę w temperaturach barwowych żarówek PILA. Tak świecą żarówki o mocy cztery i siedem watów, barwa ciepła, jest to odpowiednik żarówki halogenowej o mocy pięćdziesiąt watów. Teraz do porównania dwie żarówki pięć watów, barwa biała naturalna i dwie żarówki moc pięć i pół watów, odpowiednik żarówki halogenowej sześćdziesiąt pięć watów, barwa zimna. Raczej rzadko wybierana do mieszkań czy domów, najczęściej do hal garażowych czy warsztatów, natomiast ciepłe światło sprawdzi się w salonie czy sypialni i sprawi, że pomieszczenie będzie bardziej przytulne. Korzystając z okazji, że jesteśmy przy temacie wyboru i montażu oświetlenia L E D, zapraszam do skorzystania z kalkulatora oszczędności oświetlenia domu czy mieszkania. Sprawdzisz w prosty i szybki sposób, ile możesz zaoszczędzić, inwestując w oświetlenie L E D. Link do kalkulatora w opisie filmu. Podsumuję koszty związane z pracami przedstawionymi w filmie. Lampa do salonu kosztowała sto trzydzieści dziewięć złotych, pokojowa dwieście osiemdziesiąt złotych, na oświetlenie kuchni przeznaczyłem sto dziewiętnaście złotych, a na korytarz siedemdziesiąt dziewięć złotych. Żarówki, nie będę ukrywał, otrzymałem w ramach współpracy, ale mniej więcej tak kształtują się ceny za poszczególne źródła L E D. Oprócz materiału są też koszta związane z montażem. Instalację przeprowadziłem sam, natomiast dla klientów, którzy zdecydują się na usługę montażu przez osoby świadczące usługi, to wydatek rzędu czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu złotych od jednej lampy. Czeka mnie jeszcze montaż oświetlenia nadblatowego, zastosuję listwy aluminiowe i paski L E D, a że nie mam osobnego włącznika na ścianie, tylko stałe zasilanie, zainstaluję bezdotykowy włącznik pod szafką wiszącą, ale to już w innym filmie. W markecie uznali reklamację, co prawda trzeba było się trochę o swoje wykłócić, ale mam już nieuszkodzony klosz i mogę go zainstalować. Zachęcam do pozostawienia łapki w górę, napisania komentarza i zasubskrybowanie kanału, aby być na bieżąco. Do usłyszenia w następnym materiale. Cześć!